Cześć, dzisiejszy odcinek poświęcony jest rowerowi Universal.
W Polsce w latach 70. powstało przedsiębiorstwo Universal, które eksportowało m.in. sprzęty gospodarstwa domowego, rowery, motorowery i sprzęt sportowy. Rowery przeznaczone na eksport nosiły logo tej spółki. Uniwersale różniły się od swoich rometowskich odpowiedników głównie detalami. Ten egzemplarz pochodzi z 1986 roku i różni się od Rometa Passata chromowaną osłoną widelca, w Passatach i w Wagantach były wykonane z białego plastiku, oraz tym, że Romet zastosował w tym rowerze przerzutki Shimano zamiast krajowych. Rower posiada dwie tarcze z przodu oraz 5 z tyłu. Uniwersala wyposażono w stalowe obręcze o niespotykanym obecnie rozmiarze 27 cali. Dodam jako ciekawostkę, że te 27-calowe koła są większe od obecnych 28-calowych. Wyjaśniam, Romet Pasat nie jest rowerem szosowym. To po prostu bardziej sportowa odmiana turystycznego Waganta. Ze względu na zastosowanie kierownicy typu baranek, wielu właścicieli demontowało bagażnik i błotniki, upodabniając rower do szosówki. Hamulce są bardzo skuteczne, pod warunkiem, że jedziemy po suchej nawierzchni. Klocki nie posiadają rowków odprowadzających wodę, więc droga hamowania w deszczu potrafi się wydłużyć o kilkadziesiąt metrów. Należy pamiętać więc o hamowaniu na dwa razy. Raz, by osuszyć obręcz, dwa, by zahamować. Na suchej nawierzchni zatrzymywanie jest podobnie skuteczne jak we współczesnych rowerach. Klamki zaprojektowano tak, by można było operować nimi zarówno w górnym uchwycie, jak i dolnym.
Biorąc pod uwagę materiały, z jakich została wykonana rama, a więc stal niskostopowa, rower jest dosyć lekki. Po zdemontowaniu błotników i bagażnika waży mniej niż 10 kg. Jak na sprzęt, który ma 30 lat, uważam, że jest to dobry wynik. Universal szybko się rozpędza. Na drodze asfaltowej bez problemu zyskuje nim prędkości powyżej 40 km na godzinę. Prędkość wygodna do podróżowania to około 30. W codziennym użytkowaniu najbardziej o wieku konstrukcji przypominają manetki przerzutek. Działają one na zasadzie przesuwaj w górę i w dół i szukaj biegu. Na szczęście z tyłu mam tylko 5 przełożeń. Mimo tego, że jest ich 5, to mają one identyczny zakres jak dziewięciorzędowe kansety we współczesnych rowerach, a nie trzeba ich tak często zmieniać. Zapraszam każdego, komu spodobał się ten krótki filmik, do lajkowania. Dzięki.